Ciężkie życie w Bronowie.
No rzeczywiście.
Konie trzeba wypasać.
Trzeba wypasać konie.
Siedzieć, patrzeć.
Ogólnie ja uważam, że mam zajebiste życie. Naprawdę.
Ja też tak uważam.
Takiego życia chciałam.
Też tak uważam.
Ale że ja mam zajebiste, czy że ty?
Tak. Nie, że ja przy tobie mam zajebiste.
Aha, okej. No bo takie gwiazdy my jesteśmy, no.
Dzięki tobie. A Jarek nagotuje dziś zupy pieczarkowej.
Tak.
Jarosław?
Tak, zupa pieczarkowa to na drugie danie dzisiaj będzie.
A na pierwsze?
A na pierwsze?
Na pierwsze to będzie kotlet bity z końskiej pyty.
Um, czy ty umiesz, Jarosław, to zrobić?
Umiem wszystko zrobić ja.
Jarek mówi, że on do telewizji to umie <laughs> wszystko zrobić, niekoniecznie do obiadu.
Teraz będę, będę robił w telewizji krążki pieczone na słonince, a na drugie danie do krążków będzie kapusta tuszona ze skwarkami.
Czyli tak yy, fit.
Takie re-, regionalne takie danie u nas.
Tak lekko.
Bardzo lubimy takie die-, dietetyczne, bo słoninki dużo.
Tak, dietetycznie.
Tego jeszcze mogę zrobić sos z pieczarek.
Nie?
Z tej jednej?
No z tej jednej pieczarki.
Chcesz wszystko? Chcesz i dziś i...
Z takiej jednej to można zrobić koszyk pieczarek, tylko trzeba mieć mały koszyk.
<laughs> To my mamy taki.
No. Mamy taki koszyk, że normalnie to pieczarkę, jak się włoży do koszyka, to będzie pełen kosz grzybów.
Co, idziemy gotować?
Tak.
Idziemy, idziemy.
Mogę? Idziemy próbować?
O, miś poszedł pierwszy.
Miś już poszedł. Ja nie wiem, czy on poszedł, czy on już ucieka, żeby nie próbować.
Pobieg.
<laughs> Zaraz wróci.
Misiu!
Królu nasz, królu!
Nie będziesz tego jadł!
Konie nie jedzą pieczarek.
Wracaj!
To były żarty.
No ale nie obrażaj się!